Zapewne zauważyliście, że Kamilus Neksikus wreszcie podniósł swoje dupsko i postanowił nagrać dla was Neksikomości, czego nie zrobił miesiąc temu, więc możecie go hejtować za to, że nie zrobił miesiąc temu, ale jakimś cudem zrobił to teraz, więc nie hejtujcie, tylko cieszcie się, że jest teraz. Korzystając jeszcze ze starej technologii tak zwanego starego Della, ponieważ nie możemy skorzystać z nowej technologii z powodu kamerki. No, więc nie wiem, czy to jest ostatni, czy przedostatni odcinek nagrany tą otoż technologią, więc korzystamy póki kurna możemy. Ze studia Next International oto Neksikomości na maj dwa tysiące dwudziesty czwarty. Prowadzi Kamil Neksik. Działa? Widzę, że działa. No i super. Go! Guten Morgen, proszę Państwa, witam w kolejnym wydaniu Neksikomości. O, napisów nie wyłączyłem, bo to nagrywam po raz chyba trzeci albo drugi, bo coś mi przerwało to nagranie. Działa? Leci? Leci nagranie? Dobrze. Leć i nie zatrzymuj, kurna się. Dobrze. No więc wracamy z kolejnym wydaniem Neksikomości. Czy będzie najciekawszy? Nie. Czy będzie jednym z ciekawszych? Nie wiem. Czy będzie nudny? Chyba nie. Więc lecimy. No, już zauważyliście, chodzi tutaj o majówkę. Mamy maj, a bez majówki maj nie byłby majem. Chyba że majem byłyby pszczółka Maja. Ale to było złe. Ale to zabrzmiało słabo. Ua, kurna, nie umiesz. Nie umiesz, człowieku. No więc tak, e, jeśli jesteś jeszcze dzieckiem, korzystaj, że jesteś jeszcze dzieckiem. Ja wiem, że ty jesteś dzieckiem, ja wiem, że ty niepełnoletni jesteś. Wszyscy tutaj widzowie chyba w większości są niepełnoletni, więc korzystaj, póki możesz. Bo majówka nie będzie taka, jaką masz obecnie.
Więc tak, niektórzy mieli wolne. Ciekawe, jak wykorzystaliście te wolne. Oczywiście niektórzy też mogli trochę dłuższe mieć wolne dzięki oczywiście jednej rzeczy, o której powiemy już za chwilę, aczkolwiek u mnie, oj, rodio, nie wiem dlaczego, ale kurde, w poniedziałek i piątek musieliśmy iść do szkoły. No dobra, poniedziałek to tam nie do szkoły, tylko tam do kina. Były jakieś prezentacje, jakiś film o narkomanie, który stał się tia- zajebistym teatralistą. No więc, no. Yy... Kurde, ten ekran jest taki wciul mały, ja już się powoli przyzwyczajam do większego. Więc tu widzę, no to... No to co? Dla katolików pewnie bajka jeszcze się nie skończyła, więc korzystajcie, póki kurczę możecie. Warto korzystać z takich okazji. No to kochani, lecimy dalej. Bardzo głośna sprawa w tym miesiącu, czyli Eurowizja jest uhuhu, okropna. A dokładnie obecna edycja, chociaż już wcześniej nie było aż tak dobrze. Ale obecnie to już katastrofa. Hmm. Już zaczę... już jeszcze przed Eurowizją pewnie się tak zaczęło. Jak się dowiedzieliśmy, że ola Boga jedyna, dlaczego nie mogą Izrael wyrzucić? Przecież oni mordują ludzi. Nie, kurde, zostawimy ich. Niech se, kurde, tańczą. Nie ma problemu, niech se mordują. Niech oni zostaną. To wytłumaczcie mi, po cholerę wyeliminowaliście Rosję i Białoruś. Mhm, mhm, mhm. Olać. A, byłoby jeszcze, jest jeszcze gorzej w tej sprawie, proszę państwa, bo jeżeli wiecie, no nawet nie pokazali godności. Kurna, tak było źle, że aż musieli zrobić, kurde, reklamy zachęcające do głosowania na... To było właśnie na Izraelitkę czy na Litwinkę, już nie wiem. Ale to, co zniszczyło absolutnie nasze nadzieje w tym roku, to wyeliminowanie prawilnego Niderlanda, jedynej nadziei na złączenie narodów Europy, pan Joost Klein ze swoją Europapą, ponieważ pewna kobitka, która nie mogła zatrzymać nagrywania Justa, bo tak bardzo chciała ją nagrać, go nagrać, kurde, chcę, ale nie, mów, idź, idź, nie chcę, żeby był nagrywany, kurde, weź mnie, zostaw, ale i tak nagle tak, tak wkurzony, że no, tak się wkurzył, że no, zaczął grozić i no, nie wiem, czy tam zbyt blisko podszedł do niego, ale do niej, przepraszam, ale ona, o mój Boże, o nie, co ty robisz, człowieku, ja to zgłaszam do E B U, nie można tak, o ja pierdzielę.
No i E B U powiedział, nie można tak. Dostajesz dyskwalifikację, ale przepraszam, jeszcze nie udowodniliście mojej winy. Nieważne, idziesz, nie będziesz grał w finale. Gdyby zagrał, już nie, nie mielibyśmy Szwajcarii jako zwycięzcy. A rozbicie tego trofeum to jest symbol tego, co się z tą Eurowizją kurna stanęło. A i Polska nie była też najlepsza, to już było wiadomo wcześniej. Ale przynajmniej dobrze zagrała w półfinale, więc chociaż szacun za to. No więc tak, yy, właśnie podczas finału Eurowizji, gdzieś dokładnie o dwudziestej drugiej, oż kurczę, gdzieś dokładnie o dwudziestej drugiej zaprezentowano nowe Wire Itch. Nowiuteńkie w nowej odsłonie, jeszcze nowsze niż zwykle, nowe rzeczy, nowe inne coś. Specjalnej z tej okazji zaproszono kilka, kilka osób. Mówiąc kilka, mam na myśli jedno, czyli młodego Jurego, ale ja olać. Yy, no i powiedzieli co nieco o, o tym, jak, jak dla nich ważne jest Wire czy Itch i jak przeżywali to, co się Wire Itch działo, jakie rzeczy by, wydarzyła, wydarzyły się wtedy, jakie zmiany przechodziła, jak lepsza się stawała. Oczywiście cieszę się, że, jak, że mogłem uczestniczyć w tej otóż zmianie wraz z Mike Hayesem oraz panem Tironitolino do Sakaratitintofatikekego. Przepraszam, przejęzyczyłem się, Tiaro. Pozdrawiam. No i ogólnie mm, życzę miłej transmisji tej stacji, oby jak najdłużej jeszcze pożyła i żeby nowsze zmiany też dobre rzeczy wprowadzały. Lecimy dalej. Mamy ważny statement od jakiegoś ministra transportu. Jakiego? Nie mam niestety pojęcia. Minister transportu, jego statement po wgraniu zimy przez Lisia. Wykrzyknik, wykrzyknik, spacja, ogień, spacja, wykrzyknik, wykrzyknik. Ciekawe, co tak ważnego się wydarzyło. Zobaczmy.
Pasażerom to można tylko powiedzieć jakby sorry, mamy taki klimat, no niestety. Natomiast panu mogę powiedzieć i widzom, że wyjechało dzisiaj na tory cztery tysiące pociągów i dwa utknęły z powodu oblodzenia sieci. Na cztery tysiące dwa. Nic nie poradzimy i wszędzie to się zdarza, natomiast yy, P K P Intercity zrobiło wszystko, żeby tych pasażerów w jakiś sposób tam
Może olejemy tą wiadomość. Dziękujemy za tak ważne słowa.
No i co? I proszę Państwa, yy, kontynuacja kolejnych wiadomości już za chwilę. A my przechodzimy do kolejnej bardzo ważnej części, która pojawia się w sumie to zawsze, ale oczywiście jej tutaj nie mogło zabraknąć, czyli żartu miesiąca. I tutaj pierwsze z brzegu już widzę, ale dobra, weźmy to. A może weźmy to, bo tu jest ja. Dobra, bierzemy pana Jasia. Wraca po krótkiej przerwie do nas. Zobaczmy, jakie kolejne perypetie trafiły się jego. Przychodzi Jasiu do domu ze szkoły i mówi: Mamo, zostałem dziś wyróżniony. Za co, Jasiu? Pyta mama. Pani powiedziała, że cała nasza klasa to debile, a ja największy. Brawo, Jasiu! Brawo, kurwa! <laughs> Normalnie sukces życia, człowieku. Ale dobra, jeszcze dajmy tutaj jeden żarcik. Przydałoby się. Ojciec poszedł na zebranie. Facetka mówi do, do niego: u pana syna znaleziono marihuanę. Mówi: skąd ją ma? Powiedział, że od swojego najlepszego przyjaciela. Ocz... Ojciec powstrzymując łzy. Naprawdę tak powiedział? Hmm, jak miła historia, bardzo miła. Gratuluję bardzo temu przyjacielowi, że jest tak bardzo doceniany przez pana... Już nieważne. Więc, kochani, proszę państwa, właśnie całkiem niedawno zakończyliśmy sezon klubowy w WOF-ie od, od Premier Ligi poprzez Kryzaro Cup, a na końcu jednak musiał się wydarzyć Super Puchar. Nie to co rok temu, gdzie nasi spartolili, ale tym razem też troszeczkę zawiedliśmy. Ale tak odrobinkę, ale tak leciuteńko. W porównaniu do wielu sukcesów, jakie osiągnęliśmy, proszę Państwa, wygraliśmy Premier Ligę. Pierwszy, pierwszy raz, gdy Premier Liga nazywa się Premier Liga. Jesteśmy nieprawdopodobni, że w tak nowym czymś jesteśmy sukcesem. To, czego nie zrobili, kurde, w Ekstraklasie neonowskiej. Ale o tym pewnie nie wiecie, bo pewnie do WOFy nie należycie niektórzy. Zapraszamy serdecznie, emocje gwarantowane. Ich oczywiście, jeśli macie jakieś umiejętności w eFootball i macie eFootball. Na telefon oczywiście, podkreślam. Ale wracając, zajęliśmy pierwsze miejsce z siedmioma zwycięstwami, ale jakimś kurde cudem tam pojawił się jeden remis. Czy to dlatego, że nie rozegraliśmy tego meczu z Lisiowicami? Tak.
Masz problem z ranami i urazami skóry? Zastosuj MaxiBiotic. To lek w formie maści, która chroni rany przed zakażeniem.
No litości, kurwa, bylibyśmy niezwyciężni. No dobra, i tak, nie, nie przegraliśmy niczego. Na drugim miejscu Ranger Samurai F C, które zdobyły dwadzieścia trzy punkty. Ale jak to? Dlaczego nie diamentowo zajęło drugie miejsce? Ponieważ z-, rozegrało więcej meczy i przegrało więcej meczy. A mogli rozegrać o dwa mecze mniej. Albo lepiej o, o trzy mecze mniej, bo przegraliby w, w temacie zdobytych bramek. Ale serdecznie gratulujemy, w szczególności właśnie diamentową, ponieważ ich debiut wykonali przepięknie, po prostu fenomenalnie, brawo. Przechodzimy do Crezaro Cup, gdzie się już trochę średnio dobre rzeczy się wydarzyły, ponieważ przegraliśmy z Ranger Samurai F C jeden do zera. A nie przypadkiem przegraliśmy tam trzy do dwóch, a nie cztery do dwóch, czy tam już nie wiem ile. Nie pamiętam, ale przegraliśmy. Dziękujemy, panie Diazie, kurna. Ale za to rozegraliśmy się z łatwością, pokonując ich w Superpucharze jeden do zera. Po prostu fenomenalnie rozegraliśmy ten Superpuchar. Choć, że tam ledwo cokolwiek się działo, a ja jedyną bramkę strzelił nikt inny jak En-Nesyri. Lepiej, żebyś nie spartolił w konkursie na najlepszego piłkarza Fofy. A już w nadchodzące wakacje zapraszamy serdecznie na Amfikapa, czyli mistrzostwa reprezentacyjne. Czy Wyspy Neonów poradzą sobie tak dobrze jak w turnieju świątecznym w dwa tysiące dwudziestym drugim? Mam nadzieję. Coś jeszcze powiedzieć na ten temat? Y, miałem coś, ale już nie wiem co, więc przechodzimy dalej. Co się ostatnio kurna dzieje? Pożary są wszędzie. Dzisiaj poinformowali, że na jakiejś ma, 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 ma mia Here you go again, Marywilska czterdzieści cztery wybuchł pożar w jakiejś galerii. Wiele sklepów spłonęło. Spoczywajcie w spokoju, piękne sklepy. Ale to kurna nie koniec, bo przypominam, ostatnio wybuchł jakiś pożar w jakiejś fabryce chińszczyzny, a jeszcze później, kurde, w jakimś chyba liceum. Kurna, to co się tam dzieje ostatnio w naszej Polsce z tymi pożarami, to taka katastrofa. Zaraz się okaże, że cała Polska spłonie, że my spłoniemy, że ja będę w ogniu. Ja się nie zdziwię, kurna. Przy takich jak ludzi, które spalają nam najważniejsze budynki. Jesteś... Ja pierdzielę! Dlaczego? Dlaczego, kurna? Ech.
No cóż, takie życie, trzeba z tym żyć, trzeba odbudowywać się. Oczywiście jeśli masz O C i A C, bo jak masz tylko O C, no to... Chociaż nie wiem. Zobaczyłem coś o tym, że jakieś sklepy miały tylko O C. Nie wiem, co to znaczy, naprawdę. Nawet nie wiem, co to O C i A C. To jakieś ubezpieczenia na pewno, wiem to. Ale teraz ważne informacje od P T V i Mizo, czyli od dwóch marek. Więc co chcieliby o nas poinformować? Zacznijmy od Mizo, które zachęca do popierania wszelkiej społeczności Mizo. Mhm. Kochamy beton. Kochamy beton. A druga informacja od P T V to to, że P T V zostało tymczasone, tymczasowo wyłączone przez atak. Dodatkowo pan Elisiu podkreślił, że Mizo to pasożyty. Natomiast Xbox siedemset dwadzieścia dopowiedział: nie Lisia P T V, tylko moje P. Krecha. Tak, to, to chodzi tutaj o P T V Kupsona. Nie zapominajcie. Czekaj, muszę się domyślić, czy aby na pewno to jest Kupson. Ja pierdzielę. Mm, o ja, no, no, ja się kurna nie dowiem. To nie jest Kupson, nie głupi jestem. Pozdrawiam Xboxa siedemset dwadzieścia. Nie jesteś Kupsonem, ja to dopiero teraz zauważyłem. Głupi jestem, przepraszam. Takie rzeczy się oczywiście zdarzają. Prawdziwym profesjonalistom też się czasami zdarza. A na końcu chciałbym życzyć szczęścia ósmoklasistom i maturzystom, żeby otrzymali dobre wyniki, bo ostatnio no, zaczęli pisać matury, a w tym tygodniu piszą egzamin ósmoklasisty, a jeszcze jutro najprawdopodobniej napiszą angielski. Więc trzymam kciuki, żeby wyniki wyszły dobrze i żebyście cieszyli się jak pan, pan, pewien pan o imieniu Marcin, który zdał z Anglika, z polskiego, już nie wiem z czego jeszcze, chyba z matmy też, czy tam jeszcze skąd zdaje. Pozdrawiamy serdecznie wszystkich uczniów, studentów i ogólnie życzymy wam szczęścia w tym roku, żebyście zakończyli ten rok najlepiej jak tylko kurna możecie. To tyle ode mnie. Życzę Państwu miłej nocy, miłego dnia, miłego wszystkiego, miłego ciula, miłego i ogólnie do zobaczenia, mam nadzieję za miesiąc, żebym nie spartolił tego ponownie. Auf Wiedersehen. Kurna.
Nie wiedziałem, że F osiem nic nie robi. A no da, F osiem to, to, to jest ta scena, przepraszam.